No, witam serdecznie. Transporter T6 2017 rok. Zobaczcie, jak wygląda kolektor dolotowy. Luzy oczywiście i tak dalej. Także w czas wymieniony. Ale żeby go wymienić, to zaraz wam pokażę. Musicie tak zdemontować pasek rozrządu plus pompę wysokiego ciśnienia. Także musicie się zaopatrzyć po pierwsze w ściągacz do pompy i w specjalny klucz. Ten klucz zaraz wam pokażę dokładnie, jak wygląda ten klucz. O, jest. Tutaj mam ten kluczyk, o. Także coś takiego, żeby ściągnąć koło zębate. Plus jeszcze ściągacz dodatkowy, czyli tutaj idą nam dwa klucze, pamiętajcie. Zaraz wam zresztą pokażę, jak ja kombinowałem to. I wtedy będzie można nam ściągnąć o te dwie śrubki. Inaczej jest zabudowane i nie dojdziesz w ogóle żadnym kluczem i tak dalej. Chyba że ktoś jakieś cuda zna, to proszę o komentarz. Tak mniej więcej jest wyczyszczony. Jeszcze zaraz go przeczyścimy acetonkiem i ale oczywiście nie w środku, nie? Tylko pobieżnie, tak żeby odtłuścić. I zabieramy się za montaż nowego kolektora, który mamy tutaj. Zaraz wam pokażę. O. To jest nowe cacko. Także zakładamy nowy i zabieramy się do montażu wszystkiego. Tak no, dzień czasu nam zejdzie ze wszystkim, żeby to poskładać ze sobą. Ale tak to mniej więcej wygląda. Jak będziecie się przymierzali w takich T6 z 2017 roku do wymiany kolektora, to pamiętajcie, pompa tak samo jest do demontażu. Ona tutaj nam jest, o. To dokładnie położyłem ją. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że pomogłem. Wszystko jest ściągnięte łącznie z lampą lewą. Także no jest zabawy, ale pamiętajcie, że jak zabieracie się do tego, to wszystko do demontażu. Te przynajmniej rzeczy ważniejsze z górnej części, łącznie z intercoolerem i tak dalej, i tak dalej, nie? Także pozdrawiam.